16 grudnia. Po prostu jestem. Panie, gdy jestem głodna, przyślij mi kogoś, kto potrzebuje pożywienia. Gdy chce mi się pić, przyślij mi kogoś spragnionego. Gdy jest mi zimno, przyślij mi kogoś do ogrzania. Gdy odczuwam przykrości, ofiaruj mi kogoś do pocieszania. Gdy mój krzyż staje się ciężki, pozwól mi dzielić krzyż innej osoby. Gdy jestem biedna, skieruj mnie do kogoś, kto jest w potrzebie. Gdy nie mam czasu, daj mi kogoś, kogo mogłabym wesprzeć przez chwilę. Gdy jestem upokorzona, spraw, bym miała kogoś, kogo mogłabym pochwalić. Gdy jestem zniechęcona, przyślij mi kogoś, komu mogłabym dodać otuchy. Gdy potrzebuję zrozumienia u innych, daj mi kogoś, kto czeka na moją wyrozumiałość. Gdy potrzebuję, by ktoś zajął się mną, przyślij mi kogoś, kim ja mogłabym się zająć. Gdy myślę tylko o sobie samej, zwróć moją uwagę na kogoś innego. Uczyń nas, Panie, godnymi służenia naszym braciom, którzy na całym świecie żyją i umierają biedni i wygłodniali. Daj im dzisiaj, posługując się naszymi rękoma, ich chleb powszedni. Daj im za pośrednictwem naszej wyrozumiałej miłości pokój i radość. Święta Matka Teresa z Kalkuty.
Dawniej ludzie nie mieli niczego, tylko siebie. Teraz mają wszystko oprócz siebie. Chciałbym dzisiaj powiedzieć Ci o obecności, o tym prostym byciu i trwaniu, o tej zwyczajnej postawie, jakże dzisiaj każdemu z nas potrzebnej. Największym przekleństwem dla człowieka stworzonego do przyjaźni, do relacji, do więzi jest samotność. I zobacz, dzisiaj technika zmniejsza odległości, ale nie tworzy żadnej formy bliskości. Próbuje, ale jakoś nie wychodzi. Pomimo że szybko podróżujemy, coraz szybciej się kontaktujemy ze sobą, brakuje bliskości. Brakuje właśnie obecności.
Kiedy idziesz do szpitala, do kogoś bliskiego, to przecież ten człowiek nie oczekuje od ciebie wykwintnego posiłku, bukietu kwiatów, chociaż jest to ważne. Oczekuje twojej obecności, twojej dłoni, twojego powitania, twojego uśmiechu, jednym słowem, twojej prostej, najbardziej zwyczajnej obecności. Jezus w ciągu swojego życia miał takie szczególne miejsce, gdzie lubił przychodzić, szczególnie w trudnych momentach. I tym miejscem była Betania. Przychodził i po prostu tam był, mógł być sobą, mógł opowiedzieć o swoich sukcesach, ale być może dzielił się również swoimi bolączkami, swoimi dramatami, których doświadczał jako Bóg człowiek. A Łazarz, Maria i Marta starali się go słuchać, starali się po prostu być. Piękna postawa, piękne podejście do życia, być człowiekiem obecności. Oczywiście jest to wymagające, ale jakże rozwijające. Dlatego kiedy czegoś ci brakuje, kiedy odczuwasz jakiś deficyt w swoim życiu, to zamiast kręcić się wokół siebie, dramatyzować, użalać się zbytnio, zwróć swoją uwagę na innych. To dobry sposób, by oddramatyzować trochę swoją codzienność, zauważyć lepsze strony. A zatem, jeśli chcesz otrzymywać od innych serce, obecność i czas, to spróbuj przede wszystkim być człowiekiem, który po pierwsze ten czas znajdzie i tę obecność w najprostszej wersji będzie rozdawał. Karmelitańscy pustelnicy żyjący w tym miejscu, w którym obecnie się znajduję, w tej pustelni, uczyli się tego przede wszystkim na modlitwie. Na modlitwie, która wcale nie musi być tylko potokiem słów, ale która jest w obliczu Boga i Stwórcy postawą trwania i bycia, modlitwą obecności. Życzę Ci tego.